EwangeliBus, chociaż jeszcze nie stał się materią, to już zaparkował w osobach, które ten EwangeliBus przez region i nie tylko będą prowadzić. Ksiądz Łukasz Plata, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
I Karolina Średnicka, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Będziemy mówić o mobilnej słuchalnicy, ambonie, a także rozmównicy.
Rozmównicy.
No właśnie, wiele opcji ma znaleźć się na czterech kołach.
Tak jest. EwangeliBus, czyli mobilna rozmównica, słuchalnica, ambona. Właśnie zastanawiałem się, co jest najważniejsze, właśnie taka pierwsza informacja, kiedy słyszymy EwangeliBus. Czy to jest jakaś nowa wspólnota, czy jakaś nowa rzeczywistość? EwangeliBus to jest nade wszystko narzędzie do ewangelizacji. Narzędzie ewangelizacji, a więc mamy wykorzystywać wszelkie możliwe sposoby, dostępne środki do tego, żeby ewangelizować i właśnie EwangeliBus jest takim narzędziem, jest takim miejscem, gdzie będziemy się spotykać z osobami, które tego będą potrzebowały, po to, żeby właśnie porozmawiać, a więc mobilna rozmównica, po to, aby słuchać właśnie ludzi i ambona, aby głosić im Słowo Boże. A więc to jest taka rzeczywistość, której będzie się bardzo dynamicznie te, te przenikały właśnie i rozmowa, i słuchanie, i głoszenie Słowa Bożego.
I miejsce, w którym chyba będzie można się swobodnie poczuć. To, co jest ważne, my spotykamy się tutaj tuż po zakończeniu poruszenia, chociaż myślę, że to poruszenie dalej trwa w Nowym Sączu, w prawdzie i w duchu. Taki był zamysł i to też była forma nowego wyjścia do ludzi z Ewangelią.
Pierwsza rzecz to ja myślę, że to jest dopiero początek, że jakby to poruszenie było początkiem i mocno w to wierzymy. Tak, zdecydowanie myślę, że ta forma EwangeliBusa i tego, co tam będziemy robić, idealnie się w ogóle wpisuje w tą ideę, dlatego że poza właśnie tym, co już tutaj ksiądz wspomniał, mobilna rozmównica, słuchalnica ambona, chcemy też jeździć w wyznaczone konkretne miejsca, tam gdzie będzie tego potrzeba. Mogą to być po prostu rodziny. Jest nam wiadome, że to właśnie rodziny są teraz takim fundamentem w ogóle wiary, dlatego też zapragnęliśmy zrobić też przestrzeń i możliwość, byśmy mogli jechać do rodzin po to, żeby się z nimi pomodlić, żeby oni otrzymali właśnie błogosławieństwo kapłana. Drugą taką formą, która też wpisuje się w poruszenie, są po prostu odwiedziny danych parafii, gdzie jest potrzebne ożywienie, gdzie jest potrzebny Duch Święty, gdzie jest potrzebna radość. No i zdecydowanie takie poznanie żywego Boga, bo to jest jedna też z takich naszych, myślę, funkcji i pragnień, żeby wszyscy ci, którzy wejdą do namiotu spotkania, czyli właśnie do namiotu EwangeliBusa, czy samochodu, żeby oni naprawdę poznali żywego Boga. I myślę, że to jest pierwsza nasza idea, a wszystko inne jest dodatkiem. No, to może tyle.
No właśnie, bo ja już na mapie widziałam dwa punkty. Jak wy sobie je wyznaczacie?
To prosta rzecz. Jeździmy i ewangelizujemy tam, gdzie zaprowadzi nas Duch Święty. Mianowicie tutaj nie chodzi o to, żeby robić jakiś harmonogram, nie wiadomo jak zaplanować, bo się tego nie da zaplanować. Przekonaliśmy się o tym, że to właśnie Duch Święty aranżuje nam różne sytuacje. Tak jak i z tym Ewangelibusem, to słowo, że to ma być EwangeliBus, czyli mobilna rozmównica, słuchalnica i ambona, przyszło mi na modlitwie w parafii Świętego Ducha, właśnie u jezuitów w Rynku. Właśnie w tej parafii, w której teraz no, wspólnie tworzyliśmy to poruszenie, gdzie ojcowie jezuici tą inicjatywę zapoczątkowali, koordynowali. I co ciekawe, rok temu w tej parafii przyszło właśnie to słowo EwangeliBus, czyli to ma być mobilna rozmównica, słuchanica ambona. I równiuteńko po tym teraz właśnie jako wyszliśmy w, z tą inicjatywą przy amfiteatrze, postawiliśmy namiot i tam czekaliśmy na osoby i piękne to było, że one przychodziły jednak. Przychodziły po to, żeby porozmawiać, po to, żeby czasami się wyżalić, żeby powiedzieć o swoich problemach, ale także przychodziły po to, żeby posłuchać słowa właśnie, aby przyjąć nadzieję. Końcem jakby tej naszej rozmowy, tego spotkania było to, że proszę księdza, bardzo proszę o modlitwę. Potrzebujemy i tam stanęliśmy w autorytecie i przyłączały się do nas osoby i <laughs> modliliśmy się po prostu za, za tych, którzy tego potrzebowali. I w ten sposób ta misja EwangeliBusa i te cztery inicjatywy właśnie, te cztery propozycje konkretne ewangelizacji, a więc wędrówka, domówka, namiot spotkania i przybytek pański wpisuje się w misję Jezusa, który po prostu przechodził sobie ze spokojem od wioski do wioski. Tam, gdzie była potrzeba, to się zatrzymał. A więc jeżeli była taka potrzeba, to zmienił swoje plany. A więc w takiej wielkiej wolności i zapraszał tych, którzy, których sam chciał, ale także tych, którzy chcieli za nim iść. I niektórzy może nawet z ciekawości, ale przyłączali się do niego i taką mamy nadzieję, że i tutaj do tej inicjatywy będą się przyłączały osoby, bo już się przyłączają, już mamy telefony z różnych części Polski, z różnych diecezji, yy, też przychodzą zaproszenia po to, aby ich odwiedzić, aby właśnie wspólnie się pomodlić, aby yy, zacząć jakąś odnowę na przykład w parafii. Tak.
Czyli być może ta osoba, która w tym momencie słucha, to Duch Święty jej dał tą, ten moment, żeby włączyła radio i usłyszała o Ewangelibusie, miejmy nadzieję. Albo też później zajrzała na, na waszą stronę, bo jesteście już w mediach społecznościowych, tam was chyba najprościej można znaleźć.
Mhm. Tak, jesteśmy. Mamy i stronę internetową, mamy też Facebooka i tutaj szczególnie właśnie na Facebooka odsyłam, z czego możecie wziąć linka do naszej strony. EwangeliBus, po prostu jak wpiszecie na Facebooku, jesteśmy jedyną taką nazwą, <laughs> więc myślę, że bez problemu uda się znaleźć. I tam są wszystkie informacje, macie tam linki, możecie poczytać wszystko to, co was interesuje.
Ja chciałam jeszcze nawiązać do tego, co przed chwilą ksiądz Łukasz powiedział dotyczącego wolności i osób, które będą tam razem z nami posługiwać, że to jest o tyle taka, myślę, bardzo taka potrzebna w ogóle forma ewangelizacji. Myślę, że dużo ludzi też w Nowym Sączu i nie tylko chciałoby, miałoby takie pragnienie ewangelizacji, natomiast przynależą do jakichś tam na przykład wspólnot. Zapraszamy was do tego, żebyście dali nam znać, czy chcielibyście właśnie uczestniczyć, czy czasami właśnie gdzieś pojechać, czy poprowadzić uwielbienie, bo to też jest jedna z naszych form ewangelizacji. Będąc we wspólnotach, tutaj chcemy zrobić tak, żeby to nie było tak mocno zobowiązujące, żeby było to w takiej wolności. Kto chce, ma pragnienie, może wskoczyć nawet na jeden raz, może zobaczyć, posmakować, czym to jest, o co chodzi. A wszystko po to, by też formować nowych ewangelizatorów i zarażać, bo tutaj z pewnością ksiądz Łukasz jest chyba mistrzem w zarażaniu, no właśnie, i tworzeniu, i formowaniu nowych ewangelizatorów i dawaniu mu skrzydeł. I myślę, że, że to jest ważne i istotne.
Tak jest, amen, niech się tak stanie. Właśnie ten zamysł jest taki, że jakby w tym busie będą się spotykały ze sobą osoby takie, które przeżyły jakieś doświadczenie Ducha Świętego Pana Boga, mają z Nim relacje, mają swoje świadectwo, ale także pojadą w tym busie osoby, które na przykład chciałyby się przybliżyć do Pana Boga i, i właśnie to będzie ta przestrzeń dawania świadectwa, budowania siebie, i też właśnie ta relacja mistrz i uczeń, co Jezus robił. A więc chcemy powrócić do takiej ewangelicznej zasady, do tej, do tego ideału formowania. Jezus głosił, przemierzali wioski i miasta, głosił, nauczał, tłumaczył im i potwierdzał tą naukę znakami i cudami, a więc mówił im, teorię przekazywał i potwierdzał to. I myślę, że te osoby, które zdecydują się, aby z nami tworzyć to środowisko ewangelizatorów, osób chcących ewangelizować, będą miały bardzo dużo dzisiaj y, okazji do tego, żeby nauczyć się w praktyce, w jaki sposób uwielbiać Pana Boga, w jaki sposób modlić się wstawienniczo, w jaki sposób głosić kerygmat. Po prostu to jest, będzie niesamowita przestrzeń zdobywania doświadczenia takiego ewangelizacyjnego, ale z taką wielką prostotą, bo chciałbym to też powiedzieć, że to, co jakby zawiera się w nazwie EwangeliBus, to jest misja, która się wpisuje po prostu w misję kapłana i chrześcijanina. To jest, to jest, to jest nic nowego. Po prostu każdy kapłan, każdy chrześcijanin jest zaproszony do tego, żeby tam, gdzie jest, w swoim środowisku, w drodze, w autobusie ewangelizować. Właśnie wędrówka, nie? Wędrówka, więc jeżeli jadę z punktu A do punktu B, to mogę wykorzystać ten czas, aby komuś przekazać dobrą nowinę o Jezusie. Później każdy chrześcijanin jest zaproszony do tego, żeby przestrzegać gościnności i żeby siebie odwiedzać. To jest domówka.
Każdy chrześcijanin, także kapłan, jest zaproszony do tego, żeby stawiać na placach, na ulicach, żeby ogłaszać prawdę, że Jezus zmartwychwstał i żyje. I każdy chrześcijanin, kapłan jest zaproszony do tego, żeby przede wszystkim spotykać się z Jezusem w Kościele, Przybytek Pański. I to jest ta przestrzeń, gdzie w czasie rekolekcji wielkopostnych, adwentowych, czy niedziel ewangelizacyjnych, czy różnych takich wydarzeń, nabożeństw, parafialnych odpustów, czy festynów, możemy głosić Słowo Boże w tym podstawowym środowisku, jakim jest parafia. I dlatego ta misja EwangeliBusa, nasza misja wpisuje się w misję Jezusa i w misję chrześcijanina i każdego kapłana, która polega na tym, żeby na wszystkie sposoby i wszędzie, gdzie nas Pan Bóg zaprowadzi, głosić Ewangelię.
To, co ksiądz powiedział też o tym, że każdy może tutaj, i ty, Karolina, że każdy może przyjść nawet czasami na jeden raz, żeby zobaczyć, jak to wygląda w ogóle. Macie już kierownicę, okna, z tego, co <laughs> wyczytałam na waszej stronie, ale tych właśnie lusterek, wycieraczek chyba jeszcze brakuje.
No właśnie, nie, nie jestem z zawodu mechanikiem, ale z wykształcenia elektrykiem, takiego z technikum. Natomiast niekiedy zajmowałem się takimi rzeczami, bawiłem się w różne takie techniczne rzeczy i, i tych różnych podzespołów, niekiedy bardzo malutkich, ale niezbędnych, jest bardzo, bardzo dużo. To tak jak w mistycznym ciele, w kościele, właśnie taka, można powiedzieć, no troszkę <laughs> analogia niedoskonała, ale, ale po prostu mamy każdy jakiś potem podzespół tworzący tego EwangeliBusa jest potrzebny. Możemy po prostu ten EwangeliBus tuningować, możemy go ubogacać na różne sposoby i różnymi darami, charyzmatami. Dlatego właśnie jesteśmy otwarci na współpracę, na to, żeby taki EwangeliBus, jeden, może dwa, zobaczymy, może trzy, kręciły się po Polsce, ewangelizowały.
I można was też wspierać w swojej skromności. Nie mówicie o tym, ale ja wspomnę, jak, w jaki sposób.
Tak, dziękuję Ci, Marysiu, bo pewno my byśmy nawet zapomnieli, żeby o tym wspomnieć. No bo tak realnie patrząc, naszym pragnieniem i wierzymy, że taką właśnie misją powierzoną od Boga jest to, żeby jeździć docelowo nie tylko po Polsce, a do tego jest nam potrzebne po prostu paliwo, potrzebne są nam środki, sprawny samochód i takie, myślę, poczucie bezpieczeństwa. I właśnie z tego powodu zdecydowaliśmy się utworzyć zbiórkę internetową. Myślę, że jeśli ktoś z Was chciałby nas po prostu wspomóc i pobłogosławić, a tutaj zdecydowanie mogę zaświadczyć, że Bóg oddaje i to razy dwa, jak nie więcej, no to wystarczy, że właśnie wpiszecie zrzutka EwangeliBus i tam możecie po prostu nas wspomóc.
Tak, mamy taką nawet zakładkę na stronie internetowej Zatankuj nam busa. Ja jestem przekonany, jakby to są rzeczy dodane. Tym, co chcemy się przede wszystkim zajmować, to ewangelizacja. Przekonałem się już wiele razy, bo jeszcze nawet nie mając EwangeliBusa, miałem taką sytuację, że będąc pod koloratką, ktoś mi zatankował zwykły samochód, nie EwangeliBus. Tak więc jeżeli to jest dzieło Boże, to, to o to się Pan Bóg zatroszczy. Natomiast Na pewno no, tego paliwa najbardziej potrzebujemy, <laughs> bowiem no, mamy zaplanowane dwie trasy, które już są takie oficjalne, a więc osiemnastego czerwca wyjeżdżamy do Sanktuarium Błogosławionej Karoliny w Zabawie. Tam się dokonało też moje takie <laughs> nawrócenie, Karoliny też. Chcemy to dzieło po prostu zawierzyć też błogosławionej Karolinie, bo też takie słowo za nami chodzi, że właśnie ten bus ma jeździć pod patronatem Karola i Karoliny. Karol Wojtyła, bo często mówimy Jan Paweł drugi, ale ten czas spotykania się, ewangelizacji, wyjazdów wspólnych na kajaki, to jest czas, kiedy był Karol Wojtyła, tak? I Karolina to też wielka ewangelizatorka spod Gruszy. Po prostu dzisiaj tam przyjeżdżają tysiące osób, żeby się spotkać i właśnie są w wędrówce, nie? Tam do Karoliny pielgrzymują. Druga taka trasa to jest Licheń, rekolekcje, które współorganizujemy, rekolekcje dla małżeństw charyzmatyczne z ojcem Johnem Bashaborą. Niesamowite wydarzenie. Myślę, że też właśnie ten skład EwangeliBusa, który już jest <laughs> zapełniony na ten wyjazd, no to jest też niesamowite bogactwo i doświadczenie spotkania właśnie charyzmatyków, takich kapłanów, którzy no po różnych częściach świata ewangelizują. No i trzeci wyjazd to będzie z grupą Wojowników Maryi, bo to są bracia, którzy omadlają to dzieło i to jest potęga. Jakby wiem, że w tej rzeczywistości się poruszamy, bo mam bardzo dużo wsparcia od, od tych braci. I wyjeżdżamy właśnie na taki męski wyjazd do Medjugorje na Festiwal Młodych od pierwszego do siódmego. A więc przy tym Ewangelibusie nawet zdecydowało się kilka rodzin, żeby własnymi samochodami jechać i będziemy mieć taką grupę sporą, prawie czterdzieści osób tutaj z Nowego Sącza. To jest taka poważna wyprawa. Ufam, że właśnie pod płaszczem Matki Bożej, prowadzeni Duchem Świętym i za wstawiennictwem takich wielkich świętych jak Karol Wojtyła, święty Jan Paweł drugi, błogosławiona Karolina, da, damy radę.
Do Medjugorje rozmnożenie po prostu ewangelibusów <laughs> nastąpi. Ksiądz Łukasz Plata i Karolina Średnicka, dziękuję wam bardzo. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, Bóg zapłać.
Dziękujemy.
I oczywiście odsyłamy na stronę EwangeliBus na Facebooku, ale też to strona internetowa, którą możecie sprawdzić.